Lwy, nagrywamy czytanie dla nas. Dla nas. <laughs> Na listopad. Czytanie dla lwów na listopad. Zobaczymy może bez tego światła, bo spoko. Czytanie dla lwów na listopad. Co też w tym listopadzie? Podobna energia, która była u strzelców, być może jakiś strzelec się do Was zgłosi, będzie oferta. Więc idzie do Was jakaś oferta, raczej finansowa, materialna, raczej poprawiająca Wasz byt, Wasze samopoczucie, Wasze zdrowie. Niemniej jednak mam wrażenie, że ktoś tu jest zraniony, więc albo jest tak, że Wy sobie czegoś odmawiacie, idziecie w kierunku czegoś i ktoś jest zraniony. Wybieram jakąś nową drogę w swoim życiu, nowy kierunek, ktoś jest zraniony. Albo jest tak po prostu, że to Wy komuś coś oferujecie, lwy, i Was to rani. No i gdzieś tego Boga w Was to rani, czemu Ty w sobie gdzieś nie widzisz tej wartości. Więc może ten miesiąc listopad to jest miesiąc o tym, czym jest moja wartość, czy ona jest stała, zmienna czy epizodyczna, czy ona jest zależna od czynników zewnętrznych, czy jest raczej moja własna i też jakich działań się podejmuję, które raczej wpływają negatywnie na moje samopoczucie, bo w istocie to życie nasze, kochani, nie jest Golgotą. Chciałam powiedzieć, nie jest samsarą. Jezu, dlaczego? To nasze życie tutaj na ziemi nie jest Golgotą. Nie jest też męką, umęczaniem się, poświęcaniem się, byciem jakimś. Więc zastanówcie się, komu co oferujecie, bo jest być może coś, co wyzwala w was ogień, płomień, iskrę i gdzieś ja się oferuję, tak? Więc tu jest taka energia. Ja ci coś oferuję, ale w tym jest ukryty jakiś trud. I o ile jest to trud, który mówi, pokonuje własne granice, to spoko, a jeżeli jest to trud, który mówi, ranię siebie, by dać tobie, no to nie. Więc chyba, że jest po prostu tak, że przychodzi do Was podsumowania. Czyli lew jest na takim etapie, gdzie przychodzi z zewnątrz to podsumowanie tego miejsca w życiu, w którym jesteście lwy. Podsumowania waszego trudu, waszych wysiłków.
Ale też zwróciłabym uwagę, kochani, chyba że to jest czas dylematów, czyli miesiąc listopad to jest czas dylematów dla lwów. Bo z jednej strony ja chcę coś zadziałać, coś zrobić, gdzieś się zainwestować, z drugiej strony jest też to moje samopoczucie, o które warto byłoby zadbać. I z trzeciej strony, z trzeciej perspektywy jest ten mój ogień, pasja do czegoś. I w istocie jakbym mógł to połączyć, czyli pracę, moje samopoczucie plus iskrę do czegoś. Jak mógłbym to połączyć? No, chyba że idzie do Was oferta, która, mówię, może się okazać trefna, więc bym zdecydowanie, wiecie, bo co z tego, że ktoś nam coś tam proponuje, jeżeli jest to dawane z braku, albo jest to dawane właśnie, nie chcę dać, ale dam, to ja bym się zastanowiła, czy ja chcę to wziąć. Po prostu, nie? No chyba że to jest jakiś zwrot karmy, wiecie. Nie wiem. Dalej. W ogóle to ten temat, który się w listopadzie przewija i wydaje mi się, że w ogóle te czytania miesięczne być może właśnie o tym też będą, do czego ja jestem zapalony, co jest moją iskrą, pasją, więc taki rodzaj sprawdzianu ze strony innych ludzi, ze strony rzeczywistości, ze strony Boga, świata, tego co we mnie, co w tym ciele, do czego ja w istocie mam to światło, do czego ja się świecę, do czego ja się zapalam, co wywołuje we mnie właśnie tą chęć wychodzenia, tak? To akurat tutaj nie ma wychodzenia, tylko to jest raczej odnalezienie płomienia, iskry, pasji dla niektórych wewnętrznego mężczyzny, wewnętrznej kobiety, do czegoś. Ale tu mi się bardziej wydaje, że będzie atak, może być atak, być może ktoś Was zaatakuje, albo jacyś ludzie Was zaatakują, albo Was myśli zaatakują, że ja nie poradzę sobie, ja nie dam rady, to nie jest dla mnie. Zaufajcie, zawierzcie swojej pasji do czegoś, tak? Albo stwierdźcie, nie wiem, jak sobie poradzę, nie mam pojęcia, jak sobie poradzę, nie wiem, dokąd mnie to doprowadzi, ale najpierw zweryfikuję, dam sobie czas, czy to jest o mnie w ogóle, czy to jest o mnie, tak? Jakaś propozycja, bo idzie jakaś propozycja w ogóle, no. Ktoś się Wam przygląda, nawet bym powiedziała, że są oferty z dwóch stron. Ja bym powiedziała, że ktoś z przeszłości, jest jakaś oferta, jest jakaś też oferta z przyszłości, wy sobie gdzieś tam siedzicie i pokazuje mi się taka energia, ja sobie płonę, ja sobie jestem, taki jaki jestem, jestem, płonę sobie, tak? I tutaj teraz przychodzą albo ludzie, albo jakieś ploteczki, oceny, opinie i tak dalej. Nie ma to żadnego znaczenia, dlatego że ja po prostu jestem iskrą, jestem płomieniem, tak? Ja się palę, nie wiem, do życia, do bycia, do oddychania, tak? I Więc pokazują się takie oferty, wiecie, jedne oferty się pokazują takie, że no mam coś, co Cię kręci, co Cię jara i sprawdzam, czy Ty to weźmiesz, tak? Czy w jakimś sensie być może sprzedasz tą swoją iskrę, swoją pasję. Jest też oferta, która mówi, no sobie odbiorę, a dam lwu. No nie, oferta, która idzie z poświęcenia siebie, swojej własnej energii, to nie. My się w takie rzeczy nie bawimy. My raczej wspieramy właśnie inwestowanie w siebie, tak? Lew jest zawsze o inwestowaniu w siebie. Jeżeli ktoś daje nam ofertę, która mówi o tym, zabiorę sobie i dam tobie, to nie jest to o nas. O kurwa. Niektórzy z Was mogą się zainteresować taką działalnością poprzez internet, YouTube'a, Instagrama i tak dalej, i tak dalej. I gdzieś tam po prostu dzielić się sobą. Jeszcze inni z Was mogą, w ogóle to jest jakaś praca w hotelu, niektórzy mogą sobie stwierdzić, że chcą pracować w hotelu, o co tu chodzi. Może idzie do Was właśnie oferta, że będziecie pracować w hotelu albo w miejscu, gdzie będziecie zajmować stanowisko kierownicze. To taka być może oferta do Was idzie. Pokazuje mi się też energia, która mówi, że ja jestem samonapędzającym się kołem, albo po prostu ja sam sobie robię dobrze. Więc być może Waszym kompasem na miesiąc listopad lwy to będzie, co mi robi dobrze, co mi robi dobrze. No, co mi robi dobrze, ale może być też tak, że jakiś mężczyzna do Was idzie. I są dwie drogi dla Was w jakimś sensie i wydaje mi się, że Wy po prostu tak, bo jakiś mężczyzna się pokazuje, wiecie, trochę tak, nie wiem, mam obsesję na Twoim punkcie? Mam obsesję na Twoim punkcie, podpalasz mnie, nie wiem, jestem Tobą zainteresowany, jakiś mężczyzna może nawet gdzieś obserwować Was, albo nawet powiedziałabym w jakimś sensie zapijać tą relację, albo jakoś tak, wiecie, żeby nie myśleć o Was, to zajmować się innymi sprawami. To może być Wasz szef, to może być osoba na stanowisku, albo osoba gdzieś bardzo widoczna, osoba z innego miasta, albo z zagranicy, albo osoba przez internet, tak? I wiecie, nie wiem, co mam myśleć. Nie wiem, co mam myśleć, kochani, bo możliwe, że tutaj dojdzie w listopadzie do jakiegoś rodzaju manipulacji albo takiej oferty, wiecie, zobaczę, co lew na to. I my w kartach nie stawiamy sobie tych kart, żeby się dowiedzieć w rzeczywistości, co ja na to, czy albo żeby się ochronić, bo my się nie musimy, kochani, chronić, bo my nic tutaj nie mamy. Nam nic nie można zabrać, my po prostu jesteśmy obecni, jesteśmy samą obecnością, tak? Dla wszystkiego, dla każdych zachowań, po prostu pozostawaj obecny, nie utożsamiaj się, tak? Tyle w temacie, więc jak idzie do nas jakaś oferta, ja nie mówię, że ta oferta może być zła, bo ona może być całkiem dobra, to może być super intratna oferta.
Niemniej jednak być może będziecie potrzebowali się skonfrontować z własnym umysłem, bo może wasz umysł się uruchomi i będzie gdzieś wam coś tam tłumaczył, że to nie jest dla ciebie, albo to właśnie jest dla ciebie, albo zacznij, nie wiem, pomyśl o sobie, albo jakoś strategicznie do tego podejdź. Ja bym po prostu pozostała przy byciu tym, kim jesteście w istocie lwy, bo wy jako jeden z nielicznych znaków macie taką właśnie iskrę, pasję, tak? Kochacie gdzieś stawiać na siebie i na to, co jest w waszym centrum, tak? Lwiaki, misiaki. Jest coś takiego, jakaś taka energia w waszym życiu. Nie wiem, kto to jest. Albo ktoś wami zarządza, albo ktoś wami manipuluje, albo wasz umysł w taki sposób działa, że wam coś tam podsyła, raz lepiej, raz gorzej. No do tego jesteś stworzony, no do tego nie jesteś stworzony, to powinieneś robić, tego nie powinieneś robić, tym się zajmij. Ale wy jakby nie zwracacie na to uwagi, nie zwracacie w ogóle na coś takiego uwagi, więc dla niektórych lwów to jest rozpoznanie mechanizmu we mnie, którym to mechanizmem, uwarunkowaniem nie jestem, które to mówi, że powinienem zrobić coś inaczej, w zupełnie inny sposób, być może lepiej, albo inaczej się powinienem zachować, albo pomyśleć, jakie następstwa będą miały moje działania, skoro one wypływają z waszej iskry, z waszej pasji, z waszej chęci, z waszej kreatywności, są one dobre. I też pokazuje mi się, że w ogóle będziecie się raczej zajmowali, że ta energia u was będzie... A, dobra, słuchajcie. Możliwe, że przyjmiecie ofertę, że przyjmiecie rzeczywiście tą ofertę, że przyjmiecie tą ofertę, dostaniecie po łbie za przyjęcie tej oferty. Będziecie się czymś zajmować, czym się będziecie opiekować, będą wam wydawane rzeczywiście rozkazy, kasa za to będzie, pieniądze za to będą, ale wydajecie się niezadowoleni. Możliwe, że w ogóle taki osobnik do was przyjdzie, który ma w sobie taki mechanizm bycia wiecznie niezadowolonym z siebie. No. Któremu ciężko jest właśnie cieszyć się tym, co jest. Nie wiem, kochani, na razie muszę tutaj zweryfikować. Możliwe, że będą w ogóle dwie drogi dla Was w listopadzie, tak? Więc jedna droga mówi o tym, że ja po prostu pozostaję tam, gdzie jestem, że ja się po prostu rozlewam tam, gdzie jestem.
Że ja się rozwijam w tym miejscu, w którym jestem i to, co jest gdzieś moim kompasem, to jest moja pasja, żywość, światło, iskra do czegoś. I przy tym zostaję. Niezależnie od tego, co powiedzą inni ludzie, jak to ocenią, jak będą o tym plotkować, czy jak będą to atakować, bo ta droga prowadzi Was do bycia królem. Do bycia królem, do bycia też być może wezwaniem, budzeniem dla innych ludzi i do bycia tym całym światem, tak? Teraz odnośnie oferty, kochani, odnośnie oferty, bo są dwie drogi, bo są, no niestety muszę to powiedzieć, jest jakaś taka droga, oferta z przyszłości i oferta z przyszłości. A mi się wydaje, że Wy zostajecie w tym miejscu, w którym jesteście, bo mnie ten moment, to miejsce, w którym jestem, mnie całkowicie satysfakcjonuje, tak? Bóg z jakichś przyczyn mnie w tym miejscu pozostawił. No? Ale już nie potrzebujemy tych racjonalizacji, tak? Już nie potrzebujemy. Przede wszystkim tymi bogami my jesteśmy i ten Bóg jest wszędzie, gdzie się nie obrócisz. Więc jeżeli chodzi o pracę, to wiecie, to będą Wam zaoferowane pieniądze, tak? Ktoś przyjdzie i zaoferuje Wam pieniądze. Ktoś przyjdzie i zaoferuje Wam pieniążki, kochani. Nawet bym powiedziała, że ktoś będzie Wami manipulował. Ta sama osoba, która Wam zaoferuje pieniądze, będzie Wami manipulować. No. Albo macie taką relację jakąś, w której, bo może tak być, że ludzie są niewinni wokół Was, lwy, a chodzi po prostu o pewien mechanizm, który się we mnie pojawia na skutek interakcji ze światem i z innymi ludźmi. Mechanizm, który mówi o tym, że jest ciebie za mało, tak? Albo jesteś nie taki, jaki być powinieneś, tak? Twój ogród, no nie jest ogrodem, ty nie jesteś ogrodem, tak? Więc uważałabym, kochani, bo niektórzy będą oceniać Was swoją miarą, a jak wiemy, czyjaś miara na nas nie pasuje, tak? Już mówiłam o tym, gdzieś tam jest w każdym z nas ta drabina, tak? I na początku jest ten instynkt, jesteśmy zatopieni w doświadczeniu, działamy instynktownie, jak zwierzaczki, jak zwierzątka, tak? Później gdzieś tam wchodzimy na tą energię umysłu, mentalnie, tak? Więc zadaniowo, od A do B, od B do C, pójdę w to miejsce, pójdę w to miejsce, osiągnę taki cel, później osiągnę taki cel, to ma sens, to ma sens, tak? Jutro, wczoraj, porównujemy. Później wchodzi ta energia czucia, po prostu czuję to, w którym miejscu życia jestem i to jest bliżej naszej istoty. A następnie gdzieś po prostu przestajemy się martwić czymkolwiek i jesteśmy. I to jest wszystko, tak? Więc ja bym powiedziała, że będą pojawiały się głosy, że to powinno być zrobione inaczej, lwie. Że to się robi w ten sposób, tak? Więc Możliwe, że ktoś będzie Wam pokazywał, albo Wy będziecie sobie uświadamiać, że bardzo ważne jest się jednak uziemiać, postawić jednak na to uziemienie, czyli na to zatrzymanie, że to jest istotne, ważne. Możliwe, że też będziecie wracać do jakiejś takiej relacji z przeszłości, która rokowała dobrze. Która to relacja rokowała dobrze, niemniej jednak było tam no nie takiego się ciebie spodziewałem. Myślałem, że będziesz inny. Kurwa, może macie coś do czynienia z panną, bo to jest właśnie ta energia. Zajebiście. Lwy, wiecie co, wy już zaczynacie powoli rozumieć, że wasze życie czy wasza droga polega na tym, że ja w istocie sobie w każdej sekundzie wybieram, gdzie ja chcę pójść i czym chciałbym się zająć. I będzie taka oferta, wiecie, będzie taka oferta, że będą pieniądze, bo ja widzę, że ty masz pasję, bo ja widzę, że ty jesteś zapłonem, więc ja ci dam dobre pieniądze, dam ci stanowisko, dam ci lepsze miejsce, tylko po to, żeby móc zarządzać twoją energią, więc dostaniesz pieniądze, ale ja będę tą zarządzać. Więc to jest jedna. I wy się pokazujecie, no rzeczywiście, no są te pieniądze, tak, a to jest za mało. Kurwa, za mało. Choć to też jest jakiś rodzaj drogi, na pewno. Ale to jest trochę tak jakby, no, rozkaz za rozkazem, komenda za komendą, nie? I może to być negatywne w aspekcie waszej iskry, czy też bycia iskrą. Druga energia mówi o tym, że ja jestem no, tą iskrą, tym płomieniem i w jakimś sensie sobie płonę, sobie jestem. No i ten świat zaczyna mi mówić, jaki być powinienem, jaki byłem wczoraj, jaki powinienem być jutro. I wy mi się pokazujecie, że wy się po prostu rozpuszczacie do tej energii. Się rozpuszczacie do bycia sobą. Rozpuszczam się do bycia sobą. Po prostu się rozpuszczam do tego, co jest. Rozpuszczam się do tego, co jest. Rozpuszczam się do tego, co jest, tak? Już nawet przestaję tak jakby zaglądać w zawartość świadomości i zawartość tej rzeczywistości, tylko po prostu jakby sobie płonę i gasnę do tego, kim jestem. Czyli gdzieś tam jest też ta droga właśnie takiego bycia w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Nie należałoby robić czegoś w inny sposób. Wszystko jest w istocie boskie i pokazuje, i wtedy ta energia męska jest taka zmiękczona, więc możliwe, że gdzieś będziecie weryfikować, czego wy w istocie <laughs> potrzebujecie, nie? Aha.
Widzę w ogóle, że wszechświat będzie Wam dawał lwy. Wszechświat, Bóg, życie, rzeczywistość. To jest tak, będą oferty. Będą oferty. Rzeczywiście będą oferty ze strony świata. Finansowe, materialne, ale też zainwestowania w siebie. Ale Wy macie inną drogę w ogóle. Wy macie drogę po prostu, ja jestem iskrą. Ja jestem ogniem. Ja jestem taką jakąś pasją. Ja się rozlewam w tym byciu ogniem. Ja się w tym rozpuszczam, w tym ogniu. Ja się spalam w tym ogniu nieustannie, tak? I tak jakby mówię, jest sporo energii, które będą chciały wami zarządzać, coś wam oferować. To jest jakiś mężczyzna, jest też ten wszechświat, który będzie dawał, zabierał. To jest trochę tak, wiecie, no kurwa, może nie komediodramat, tylko cyrk. Tylko trochę taki cyrk. No. I możliwe, że niektórzy z was będą widzieli ten cały cyrk. Że niezależnie, w którą stronę ja pójdę, jaką ofertę ja wybiorę, nic się ze mną nie stanie, bo ja wewnętrznie jestem rozpuszczony. Bo ja wewnętrznie się czuję dobrze sam ze sobą. Bo ja już osiągnąłem jakiś rodzaj szczytu w sobie i jest mi po prostu tak dobrze. Będą takie zdarzenia, które będziecie potrzebowali być obecni, w niektórych, szczególnie przy takich ofertach finansowych, materialnych potrzebujecie być obecni, bo będzie zarządzanie waszą energią i trzeba będzie tutaj w jakimś sensie powiedzieć, tu jest problem, kochani, z asertywnością. W miesiącu w listopadzie jest problem z asertywnością, jest problem z odmawianiem, więc być może będziecie szli wszystkimi możliwymi drogami w listopadzie. Gdyż no, też w ogóle widzenie świata jako pełnego zasobów, pełnego opcji, pełnego dróg, pełnego w jakimś sensie wiedzy, że ja się uczę od życia, nie potrzebuję być przygotowany. Mi się pokazuje, że w ogóle rezygnujecie z działania i po prostu płyniecie. Po prostu płyniecie. No, lwy, no tak jest dla lwów pokazane. I co dalej? No i będzie kasa. Słuchajcie, będzie kasa. Będzie kasa, bo ta oferta, i rzeczywiście wy tą ofertę przyjmiecie. I będzie oferta ze strony osoby z przeszłości, będzie oferta z przyszłości. Tak jakby ludzie byli zainteresowani wami, waszą energią. Fakt faktem, tu będzie manipulowanie waszą energią, w jakimś sensie oczywiście, ale wy się tym nie przejmujecie, bo jest kasa, więc jakby ja dostaję odpowiednią kasę, później ją inwestuję. Więc będziecie nabierać jakiegoś Wy tutaj nie jesteście w takiej energii odmawiania. Nie jesteście w energii odmawiania, no. Raczej jest coś takiego, że głowa jest od tego, żeby zarządzać, być przedsiębiorczą, zarabiać pieniądze. Na pewno głowa nie jest od tego, żeby mnie tutaj ranić, czy robić mi krzywdę. Ja gdzieś wewnętrznie jestem rozpoznany, czyli gdzieś tam czuję tą swoją własną istotę. Nie ma w ogóle tutaj energii żeńskiej. Jakbyście się chcieli tutaj... No nie ma tutaj energii żeńskiej generalnie. Nie widzę tutaj tej energii żeńskiej. Jeżeli chodzi o mężczyzn, raczej mężczyźni się tu pokazują w waszym otoczeniu, raczej energia męska. I ta energia męska się pokazuje, słuchajcie, bo mogą być mężczyźni, którzy będą się oferować. Którzy się będą oferować i będą mężczyźni, którzy no niestety no nie rozpoznałem swojego wewnętrznego zwierzątka, upakowałem się w to ciało, upakowałem się w jakieś ambicje, aspiracje i teraz taki jestem właśnie troszkę podzielony, no i ale mogę być twoim zasobem i mogę jakby wykonywać twoje polecenia. Ale my nie potrzebujemy niewolników. Obudź się, kurwa, obudź się, kurwa. No, więc ja bym powiedziała, że wy tutaj i umiem zarobić, i umiem w jakimś sensie być w takim otoczeniu ludzi, którzy no nie potrafią cieszyć się z mojej obecności, tylko muszą zarządzać, muszą kontrolować. Będziecie się uczyć asertywności, zdecydowanie, też odmawiania przebywania z jakimiś konkretnymi ludźmi i w ich energii, bo pokazujecie się, że przebywając w energiach niektórych ludzi, to czujecie się całkowicie no, zgaszeni, tak? I najlepszy motyw to jest, kiedy ja jednak ufam sobie, wierzę w siebie i jednak opieram się na tej swojej pasji, iskrze do tego, do czego mam, która jest wewnątrz mnie, której nie można zgasić.